Powoduje, że, że jesteśmy bardziej podatni na wszelkiego rodzaju, prawda, no, używki. A tu cynk podawany może być doustnie, może być pryskany i jest też właśnie ta nowość w formie tak zwanej skompleksowanej w biopolimery, czyli niezależnie od pH jest to rozpuszczalne w wodzie. P H po to mówię, że z reguły wszystkie metale, jeżeli są w tak zwanej formie jonowej, to przy pH zbliżonym do obojętnego, czyli około siedmiu, wytrącają się w postaci nierozpuszczalnych wodo-, wodorotlenków. I co najważniejsze, proszę Państwa, nikt na to nie zwrócił uwagi, że ludzka krew ma P H siedem przecinek cztery, takie optimum, czyli powyżej siedmiu. A wiemy, że krew roznosi nasze mikroelementy, między innymi do każdej komórki, do każdego organu. Jeżeli my nie stworzymy y, takiego kompleksu, który będzie trwały przy P H siedem i wyżej, to nie ma szans, że nawet jeżeli go połkniemy do e, żołądka, że on przejdzie do krwi, czyli po prostu my go wydalimy w, for-, wydalimy w formie nierozpuszczalnej. Dlatego, proszę Państwa, no ja patrzę, że przemysł farmaceutyczny nie skonstruował żadnego leku, żadnego mikroelementu, żeby był skompleksowany o P H siedem i więcej. A to jest bardzo ważne, żeby ten transport tych mikroelementów był e, za pomocą układu krwionośnego. Jeżeli był ten kompleks stabilny przy tym P H, no tak jak ma krew siedem, nawet u niektórych siedem osiem. Więc słabo alkaliczny, żeby to był stabilny. I my musimy takie mikroelementy łychać w takiej formie, w takim skompleksowaniu, żeby przyswajalne praktycznie jak na, maksymalnie przez nasz organizm, czyli żeby dotarło to do każdej komórki. No, jak mówię, no, brak miedzi, y, mamy siwe włosy. Wiele osób chciałoby, prawda, powrócić do naturalnego swojego koloru włosów. No, między innymi konsumpcja miedzi odpowiednio skompleksowanej, żeby te kompleksy były stabilne przy P H siedem i, i, i powyżej.
Tak.
Podobnie się to ma, proszę Państwa, z opryskiwaniem właśnie e, warzyw, owoców. Jeżeli te kompleksy będą niestabilne, to po rozcieńczeniu wodą ono po prostu tworzy się taka zawiesina, taka galaretka, no i, i to niestety, no P H gleby również jest takie, no dość e, stałe, sześć przecinek dwa plus minus zero przecinek jeden i też również przy tym P H wiele, wiele metali tworzy wodorotlenki nierozpuszczalne. I też trzeba tworzyć, żeby te kompleksy tych mikroelementów były rozpuszczalne przy tym P H sześć przecinek dwa i wyżej. Jak również mówię, dla ludzi musi być stabilny przy P H siedem i powyżej tego. I to wtedy jest tak zwana ta najważniejsza rzecz, że tym coś, co przyjmujemy, praktycznie jest przyjęte przez, przez nasz organizm, jest rozprowadzone przez układ krwionośny do każdej komórki.
Czy nie ma w organizmie kolizji, kiedy na przykład zażywa się y, te trzy substancje jednocześnie?
Proszę Państwa, no, ludzie potrzebują, no, jak wykazały najnowsze badania, około sześćdziesięciu czterech mikroelementów praktycznie codziennie.
Mhm.
Oczywiście my tego nie dostajemy, już organizm potrafi sobie tam kumulować, ale trzy w stosunku do tych sześćdziesięciu paru, no to jest kropla w morzu. My w pokarmie po, naraz mamy kilkadziesiąt, kilkanaście tych mikroelementów i nic się nie dzieje. Zwłaszcza dlaczego jest taka konstrukcja cynk-miedź? Ponieważ cynk w stosunku do miedzi jest antagonistą, czyli wypiera go. Po prostu on chce być, prawda, dominantem, chce być y, y, jak najwięcej go i wypiera z organizmu miedź. Dlatego musimy mieć preparaty cynk i jednocześnie miedź. W Polsce był taki preparat e, cynk-kupryn. Nie wiem dlaczego przestali go produkować. No i w tej chwili musiałem ja się tym zająć. No i dla znajomych, dla rodziny to, to, to robimy w skali laboratoryjnej.
No właśnie, to może dlatego też y, y, poświęcasz uwagę i znaczy przede wszystkim polecasz, bo to jest gotowe, to stworzyła natura, y, mikroelementy, czy tam y, minerały Schindela, tak?
Tak, ja polecam wszystkim, ponieważ to są minerały y, pochodzące z wnętrza wulkanu.
Które... Mhm.
Tam jest tych właśnie te sześćdziesiąt parę mikroelementów i, i ludzie, którzy to konsumują, uzupełniają swoje te niedobory tych mikroelementów, zwłaszcza tych mikroelementów rzadkich, właśnie jak złota i, i platynowców.
Mhm. No niezwykle, niezwykle to ciekawe i mam nadzieję właściwie zrozumiane przez ludzi, a że tak jest, to chyba na dowód tego jest ciągle ogromne zainteresowanie preparatem A U sto, czyli preparatem złota.
Cieszę się bardzo, że, że może komuś pomogło.
Mhm.
<laughs>
Na pewno tak, na pewno tak. Ja troszkę przepraszam Państwa, że nie za bardzo mogę czas poświęcać, bo najlepiej jakby tutaj wynalazca sam przyjechał do Chicago i odpowiedział Państwu na wszystkie pytania i nie, niezliczone rozmowy y, moglibyście Państwo odbywać. Ja niestety nie jestem, y, że tak powiem, nawet przygotowana do odpowiedzi na takie pytania, a wiem y, niestety, Stasiu, że jest y, problem z Twoim czasem i Państwo często czują się zawiedzieni, że dzwonią do Polski, do Kielc, do firmy Invex i nie mogą sobie z szefem porozmawiać. No,
A to proszę, jeżeli ktoś bardzo sobie życzy, to to podać moją komórkę, czy podać mój telefon domowy. Ja chętnie wieczorem, czyli w granicach o tej porze, porozmawiam z kimś na sprawy no, związane z mikroelementami, ze zdrowiem i doradzę, co będę mógł i co jest z mojej wiedzy dostępne, przekażę.
czyli jeżeli ktoś chciałby bardzo zadzwonić i nie może się dodzwonić do firmy Invex, to otrzyma.
Tak. Proszę udostępnić mój telefon domowy, czy moją komórkę, czy nie ma sprawy.
Mhm.
Albo proszę napisać maila wcześniej, możemy się za pomocą poczty elektronicznej umówić na godzinę, na kon- konkretny dzień, nie ma sprawy.
Dobrze, to może zrobimy tak, że dla Państwa, którzy są bardzo y, zainteresowani taką osobistą rozmową, bo być może są to również bezcenne y, informacje dotyczące podzielenia się efektami kuracji. W tej chwili już możemy o tym mówić, bo minęło kilka miesięcy od czasu, że tak powiem, wprowadzenia tutaj dla Państwa na ten teren preparatu, więc i to może być niezwykle interesujące. Więc cóż, na dzień dzisiejszy możemy Państwa zaprosić na stronę internetową firmy Invex w w w kropka invex kropka p l. Dobrze mówię?
Tak, dobrze.
Dobrze.
W W W Invex przez, przez W i X na końcu, kropka P L.
Natomiast telefon, jaki telefon? Tak.
Bardzo łatwo, króciutko, pięć liter Invex.
Tak, Invex, słusznie, X na końcu, żeby nie pisać K S, tylko X. No i oczywiście telefon, jaki do firmy podać możemy.
Do firmy to ja różnie jestem, prawda, w firmie, z uwagi, że jak ja wspomniałem w poprzedniej audycji Państwu, jestem no nieuleczalnie chory, tak to można powiedzieć. W wyniku poprzednich jakichś stresów, no pękła mi aorta, jestem także troszeczkę uziemiony, można to powiedzieć, ale jak widzicie Państwo, nie poddaję się, tworzę, współpracuję i, i, i staram się pomóc sobie i własnemu organizmowi. Automatycznie wszystko testuję na sobie i co jest dobre, przekazuję Państwu. Widać taka moja karma, moje, moje takie no, <laughs> życie. Ale się czuję z tym dobrze. W związku z tym, że, że nie mogę wsiąść do samolotu, by się to wszystko mi porwało, nie mogę mieć, nie jeżdżę na, na sankach, na łyżwach, na nartach, a kiedyś bardzo uprawiałem te sporty, sporty walki, uprawiałem judo, karate. W tej chwili absolutnie nic z tych rzeczy, więc muszę się oszczędzać. Dlatego mogę z Państwem nawiązać kontakt tylko za pośrednictwem e, e, poczty elektronicznej lub względnie e, no, te, telefonii komórkowej czy te, konwencjonalnej.
Więc te wszystkie informacje pozostawimy w sklepie Natural Beginnings. Ja natomiast Państwu przekażę drogą antenową i no i myślę, że resztę znajdziecie Państwo po prostu na stronie firmy Invex w w w kropka invex kropka p l. Natomiast co do kondycji pana Stanisława, to Państwo, którzy widzieli zdjęcie szefa firmy Invex, mogłoby to zabrzmieć wręcz jak kokieteria, <laughs> bo, bo faktycznie Stasieńku prezentujesz się tak wspaniale, że aż jest to nie do uwierzenia, że możesz jakieś nosić w sobie dolegliwości.
Doskonale się maskuje.
Wielkie, uz- wielkie uznanie. Powiem Ci z wielkim szacunkiem, z wielkim uznaniem i oczywiście z wyrozumiałością dla, dla pewnych przeszkód, które stają nam na drodze, aby się przynajmniej na czas obecny spotkać tutaj w Chicago, ale ja cały czas wierzę, że kiedyś do tego dojdzie.
No myślę, zwłaszcza, że jak Państwo zobaczycie na, na, na stronie w w w kropka invex kropka p l i wejdziecie w takiej A U sto, czyli A U symbol złota sto, sto miligramów w litrze, tam prezentuję właśnie po raz pierwszy otrzymane w moim laboratorium mm, monoatomy złota, czyli tak zwany biały proszek złota, względnie pod nazwą Orme, Ormus to występuje. Dużo Znajdziecie, poczytacie w internecie. Jest to w ogóle panaceum, prawda, tak zwany dawny kamień filozoficzny. Więc to jest najwyższa forma przyswajalności złota. No, pracowałem nad tym dzień w dzień przez trzy miesiące, no, jak to się mówi, no, dygestorium poszło do wymiany, ale otrzymałem te kilkanaście gramów, no, podzieliłem pod choinkę jako prezent gwiazdkowy dla rodziny, dla znajomych. Zostało mi jeszcze dwa trzy gramy, więc w tej chwili dla mojej bliskiej osobie w Chicago idzie właśnie jeden gram, płynie, czy tam fruwa, czy, <laughs> ale mam nadzieję, że dojdzie.
To już musimy chyba anioły prosić o pomoc, żeby, żeby doszły.
W każdym bądź razie, proszę Państwa, jest to preparat, jak już kiedyś wspomniałem w którejś z audycji, który leczy choroby trudno uleczalne jak raki czy AIDS. No i między innymi mamy trzy cztery osoby, które te, ten preparat, biały proszek złota czy monatomy złota biorą, więc efekty są, można powiedzieć, rewolucyjne. No ale niestety koszt produkcji takiego jednego grama to jest na dzień dzisiejszy, mówię, nie, nie mniej.
The preceding program, Pół Żartem, Pół Serio, was sponsored by B C N Productions. This is W P N A. Oak Park.